Nazywam się Robert Więckiewicz i właśnie skończyłem czytać najnowszą prozę Andrzeja Stasiuka pod tytułem Rzeka dzieciństwa. No więc na sześćdziesiąte urodziny miałem jechać na zabajkalskie stepy albo do Tuwy. Tak sobie wymyśliłem. Rodzinę zostawię w Ulan Bator, wróci do ojczyzny samolotem, a ja przez Kiachtę pyknę się na Zabajkale albo pojadę na zachód i sprawdzę to przejście koło Ulangom, o którym jedni mówią, że lokalne, a drudzy, że z zagranicznych też puszczają. I zjadę nad Jenisej. Albo tu, albo tam. Byle rozbić namiot na pięknym pustkowiu, rozpalić ogień i schlać się w samotności. Nawet nie włazić do namiotu, tylko zasnąć w śpiworze. Obudzić się o świcie pod bezkresnym niebem. Wrzesień, więc już przymrozki i modrzewie płoną złotymi ogniami. Obudzić się w zupełnej ciszy, w nieruchomym powietrzu. Może, powtarzałem sobie, z podniebnym gęganiem, bo klucze ptactwa będą już ciągnęły na południe, do Chin, nad ciepłe morze. Taki był plan. Andrzej Stasiuk wielokrotnie zabierał nas w podróż w swojej twórczości. Tym razem również zabiera nas w podróż, może nieco bliżej niż bezkresne przestrzenie Azji, bo tutaj, blisko, na, nad Bug, do tej swojej rzeki dzieciństwa. Książka bolesna, w bardzo wielu miejscach dotkliwa, prowokacyjna, ale też piękna. Opowiada o tym, co odległe, co utracone i co z całą pewnością należałoby ocalić, o co trzeba walczyć, żeby to ocalić. Zapraszam serdecznie do lektury Rzeki dzieciństwa Andrzeja Stasiuka i do słuchania audiobooka.